Otóż będziemy tak przeprowadzać tutaj nasz teleturniej Namiototurniej, że pierwszą rundę pytań ja przeprowadzę, a następnie będą uczestnicy nominować siebie wzajemnie, aż się po prostu wytną w pień. Dlatego, że... Czy jesteście gotowi, moi drodzy? Rozwiń skrót PESEL. Czas start, podpowiadajcie, możecie podpowiadać. Czym się różni uchwała od ustawy? Ile lat ma najstarsza palma w Polsce? Jak odwołać wójta, burmistrza lub prezydenta? Panie marszałku, w jakim mieście znajduje się pierwszy słynny krzywy domek? Od razu. Proszę bardzo, proszę, nie podpowiadamy, kochani.
Toruń.
Sopot! I tym samym wygrywa prezent Mieszkańców! Czy jesteście gotowi, moi drodzy?